Dobry wieczór, pierwszego kwietnia, ale będzie jak najbardziej poważnie. Przez blisko pół godziny tylko i wyłącznie o sporcie zapraszamy na magazyn sportowy. Smutno w Lublinie, dla odmiany nieco lepsze nastroje w Puławach. Pierwsza bramka i pierwsze zwycięstwo piłkarzy Wisły Puławy na nowym stadionie. Podopieczni Jacka Magnuszewskiego w pełnym walki i poświęcenia meczu wygrali z Pogonią Siedlce jeden do zera.
Mecz dobrze rozpoczęli gospodarze, ale swoje sytuacje mieli także piłkarze Pogoni. Jedyną bramkę w trzydziestej szóstej minucie po zamieszaniu w polu karnym strzelił zawodnik Wisły Rafał Wiącek.
Padła dość <clears throat> przypadkowo, bo chciałem, szczerze mówiąc, zagrać wzdłuż bramki, odbiła się od obrońcy rywala i, i wpadła, z czego się bardzo cieszę.
Mimo padającego śniegu kibice gości aktywnie wspierali swoją drużynę. Siedlczanie nie potrafili jednak znaleźć drogi do puławskiej bramki. Po przerwie niecelnie strzelali Konrad Nowak i Piotr Mokiejewski, a uderzenia gości bronił Nazar Penkowec. Wynik nie uległ zmianie, a zdobyta przez Wisłę bramka była pierwszą strzeloną na nowym stadionie.
Stadion odczarowany. Mecz myślę, że kibicom mógł się podobać, bo było dużo walki. Była wojna na boisku, no trup padał gęsto, sporo kontuzji, ale no, no trzeba walczyć, żeby, żeby te zwycięstwa osiągać i za to muszę dzisiaj pochwalić drużynę.
Po zwycięstwie z Pogonią piłkarze Wisły z optymizmem patrzą na kolejne spotkania.
Nasze morale pójdą do góry zdecydowanie <clears throat> i liczymy, że w następnych meczach będziemy zdobywać trzy punkty, przede wszystkim na swoim stadionie.
Wisła Puławy, Pogoń Siedlce jeden do zera.
Na oto komplet wyników drugiej ligi piłkarskiej w grupie wschodniej i ligowa tabela. Bez bramek w meczu Znicza z Garbarnią Kraków Stal Stalowa Wola wygrała ze Stalą Rzeszów jeden do zera, zwycięstwo Pelikana ze Świtem i porażka Puszczy Niepołomice ze zmierzającym do pierwszej ligi Okocimskim Brzesko. Resovia dopisuje trzy punkty za walkower, Krze Ostrowiec wycofało się bowiem z ligi, a pauzowały w tej kolejce Wigry Suwałki i Jeziorak Iława. Tabela drugiej ligi piłkarskiej. Okocimski Brzesko ma dwanaście punktów przewagi nad Stomilem. Motor traci do Olsztynian już dziesięć punktów. Czwarta jest Puszcza Niepołomice, a na dole tabeli Wisła, Puławy, Garbarnia, Kraków, Stal Rzeszów i zdegradowany już KSZO Ostrowiec Świętokrzyski. To wszystko w dzisiejszym magazynie sportowym. W ostatnim tygodniu przed świętami nie zapominamy jednak o sporcie. Sport Flash to w środę i sobotę, a w niedzielę specjalne wielkanocne wydanie magazynu sportowego, na które zapraszam już teraz. Do zobaczenia.